Skąd bierze się myślenie etyczne? Czy pojawiło się dopiero wraz z pojawieniem się religii? Czy bez religii da się w ogóle myśleć i postępować etycznie? A co jeśli przeszkodzi nam relatywizm, który zamiast pozwolić nam na mówienie to dobre, a to złe, każe nam ciągle mówić to zależy? A co jeśli okaże się, że egoizm będzie przeszkodą nie do pokonania? A może jesteśmy tak zdeterminowani biologicznie, że nie ma w ogóle miejsca na wolną wolę? Zapraszam na obejrzenie recenzji książki Etyka. Bardzo krótkie wprowadzenie. Autorem jest Simon Blackburn. Zobaczymy, czy to prawdziwe przeszkody, czy tak naprawdę wymówki w myśleniu etycznym. I na moim kanale Słowa są ważne. Mówię też, zawsze dodaję komentarz dotyczący praw zwierząt i weganizmu, bo tymi tematami zajmuję się już od blisko 20 lat. A więc zapraszam na kanał Słowa są ważne na moją recenzję.